Cześć, z tej strony ja, Gaspi119, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to tym razem Funny Moments, gdzie właśnie gramy znowu w Armę, więc jeżeli ktoś chciałby z nami zagrać w Armę, zapraszam do linku w opisie, jest tam nasz Discord gwajsowy, gdzie możecie przejść rekrutację i dołączyć do nas, do wspólnego grania z Gwajsem. Jest nas coraz więcej, szybko się rozwijamy, a koopy WW2 cały czas są na topie u nas w Gwajsie. Bardzo zapraszam do polubienia tego kanału, zasubskrybowania tego kanału oraz zaprezentowania go swoim kolegom lub tam koleżankom, jak kto woli. Więc miłego oglądania, widzimy się pod koniec filmu. Pa!
A kto tam się bawi? Ej, hrabia!
Co?
Hrabia!
Hrabia Wiksa robi.
Tutaj żadnej wiksy nie ma, wyłącz to.
A, słyszę to.
nie, kurwa, nie słyszymy.
No co ty je powiesz?
<laughs> Co ty, kurwa?
No i pokaż jak, o co chodzi.
Kurwa, na połowę głośności tylko ustawiłem.
A u nas napierdalało to
Słuchaj, ci przebijało trąbkę, kurwa, z parteru wczoraj, a ty się dziwisz, że ci przebija, kurwa.
No tak, kurwa, zapomniałem.
Czekaj.
Nut, nut, kurwa.
Wczoraj hrabia to miał, kurwa, jebanego pingu na chacie.
Nut, nut.
Kurwa, mizeria mi na podkładkę
Długo, a weź.
A
może byśmy się tak napili?
888 w każdej chwili. Błogosławiony sklep monopolowy.
A tam nie było całodobowy sklep monopolowy?
Ja już nie pamiętam.
Mhm. To tak było.
Ja się przyćpałem.
Całodobowy sklep monopolowy.
Zaczyna się od 4 maja bieżącego roku od godziny 12 są uruchomione zapisy na specjalizności. Kurwa.
Aha. Dobra, pierwsza klasa do wyboru to jest dowódca drużyny.
User in your channel timed out. User entered your channel.
Aż go wyjebało.
O, jestem, kurwa, ja pierdolę.
O, Rodo się pierwszy odezwał. Rodo, dowódca drużyny.
Chyba pierdoliło cię, tfu.
Ale w sumie jakby nie patrzeć, to wam wydawał pierwsze dźwięki, więc...
Ryty o.
Majonez na ruchomych schodach.
Pnie się w górę, Więc o czym mowa?
klasę.
Kurwa, myślałem, że będziesz moim zastępcą.
Pierdolę, ja powiedziałem, że chcę sobie odpocząć od takich rzeczy.
Anyż to jest jakiś alkohol.
To dlatego wziąłem dowódcę, chuju.
I dlatego on cię zaraz krzyknie, mianuje cię nieformalnym zastępcą dowódcy drużyny. Tak jak samo to zrobił ze mną, tak samo zrobił z Nikowatym.
Czy anyż to jest jakiś rodzaj alkoholu?
Odmawiam wykonania rozkazu z przyczyn zdrowotnych, mam downa.
Trudno, to w niczym nie przeszkadza.
Nawet się nie będę kurwa sprzeciwiał.
A tego się kurwa nikt nie spodziewał.
Posłuchaj, tutaj każdy.
Maku nie teraz rozwój miał. A, czysta.
Że jak słyszałem, że hrabia idzie wynieść talerz, to sobie wyobraziłem, jak ręcznik mu wychodzi z kibla, zaczyna go napierdalać i zaciąga do wanny.
Słuchaj, no tak, odstaw to, dobra? Więcej nie walisz kuna.
Ale to jest dobre.
Wiecie co ja wierzę?
Hunter-
Że on poszedł odnieść talerz i niechcący do łazienki zastąpi na chwilę.
Tak, tak jak ty idąc się kurwa wysikać, a wracasz po 2 godzinach.
I wyjebane.
Coś ty kurwa mi tutaj narysował, ty pederasto jeden, kurwa.
Penisa.
User joined your channel.
Podobnym gówno.
Jak powiesz na to pepeszo podobne, to ci kurwa łeb rozjebie.
Dawaj.
Pepeszo podobne gówno.
O, cholipka!
Kurwa.
Ja pierdolę.
O kurwa.
Gaspi,
Co?
generalnie on znowu powiedział, że to jest pepesza.
O kurwa! Prawie dostałem, chłopie!
Kurwa, przejście dla medyka!
Zębami, kurwa, wścieklizna ma! Pomocy! Jeszcze jednego.
O nie, czemu źli Rosjanie go zastrzelili?
żyję. Rucham sakstra.
To wiemy.
Ale to było wiadomo od początku. Ale nikt o tym nie wie.
Wydaje, że tam zginęli wszyscy.
Nie no, śmieję.
Do środka gdzie łazisz? Schowaj się. Pytanie, czy działo ocalało?
No chyba spokojnie.
Chyba. Nie.
O nie, słyszę strzały! Do bunkru! Do bunkru! Pany, do bunkru, bo jebnie! O kurwa. Ja pierdolę!
Kyrie eleison.
Może w kominku rozpalę. I trochę przesuwam do przodu.
Ja nie chcę, nie.
Chodź tu, a nie! Biegaj tu! Pewne salwy lecą. Chodź tu, do środka.
Okej.
Give me powtórz.
Pytanie, czy sobie poradzicie? Odbiór.
Dowódca mówi, że damy radę, ja mu nie wierzę, ale to dowódca.
Maku się wysadził granatem przeciwpancernym. Ogólnie Maku czołg wysadził i siebie jednocześnie.
Wiem, a ja przeżyłem pocisk czołgowy.
Wiem, widziałem.
<laughs> Ja pierdolę.
Allah Akbar! Bum.
Ja pierdolę. Nie no, bawię się przednio. O kurwa, jebany mnie
Mołotowem go spalcie. Iwan, cicho! Nie widzi.
Kurwa! Ruski!
Channel switched.
A gdzie ty jesteś? Gdzie jesteś? Ja pierdolę się obsrałem. Oż ty kurwa, ja pierdolę. Ja Boże się, myślałem, że się zesram, kurwa. O Boże. O. Kurwa, śmieszku jeden ty. O Boże. Kurwa, szatany, kurwa, chuj mój w tym lesie. Ja stąd spierdalam do domu. Będę mógł.
Tam
A ja słyszałem jakieś sapanie.
Wyślij tam Hermana.
Co to kurwa było?
Powiedzcie, że nie tylko ja to kurwa słyszałem.
Wszyscy to słyszeliśmy, a co najgorsze, takie dźwięki były u mnie na wiosce.
Chyba samemu lepiej go nie wysyłać.
Wyślij go z kędziną.
Dobra,
I Kalus, pamiętasz to, co ci mówiłem o tej twarzy na rybach i o tych dźwiękach?
Idziecie wspomóc dzieła nowego.
No.
W wiosce, przy koniach?
Musicie tam iść do tego budynku i go wspomóc.
No.
No to właśnie to był taki dźwięk.
Weźcie jakieś mołotowy, jakieś granaty, w razie czego. I uzupełnijcie amunicję.
Dodatkowo nie wiem, czy słyszałeś, ale
Nie zessuj się.
podobno Rosjanie przeprowadzali eksperymenty.
Się im chyba kurwa udało, skoro tak
Jakie kurwa eksperymenty?
Łap granata! Nie, ktoś tam idzie? Czy bo nie chce, żeby kogoś zabić?
Pokaż mi gdzie.
No tam na wprost.
Jak na...
Oną paprotką. Pozabijamy. No po prostu. Oś ty kurwa, ja pierdolę. Czerwony, kurwa, ja... Już ciało się... O kurwa, to chyba zombie przyszły. A tata mówił, nie mieszaj perwitinu kurwa z abapem na noc. Odpierdol. Inek, wróć, odpierdol.
Nie, dobra, ciebie już zostawię, ale tylko dźwięki respię.
<laughs> Dobra.
Tam się obsrali bardziej jak ty.
No bo ja perwitin wziąłem. Kurwa, wilki z lasu chłapią.
Ale przyznaj, było mokro.
No powiem ci, przez chwilę, jak ja usłyszałem na początku za plecami, to myślałem, że się zesram. Wiesz, co jest najlepsze?
Co?
<laughs> Mogę Ruska centralnie pod <laughs> podłogą przeszukać, to jest tu na dole.
O.
Tu se stanę. Mogę sobie jego backpack wziąć i na przykład Mosina sobie wziąć.
Że tak ci powiem, oni sami się nakręcają jeszcze bardziej.
Bo oni nie chcą pewnie przyjść, mi tu smutno.
Tak powiem, że myślą nad wysłaniem dwóch ludzi, żeby do ciebie przyszli.
A myślą, kurwa, to niech się tu zrobią to, bo mi zimno i strasznie.
Masz kurwa ognisko pod spodem.
A ja wiem, ale nie, że zimno, tylko strasznie. Ja to sam jestem, to wilki z lasu wiją, słyszysz sam.
Gadasz sam do siebie, to jest co innego.
Bo ja jestem popierdolony. A co robisz, jak jesteś sam? No gadaj sam do siebie, żeby mnie nie zwariować, kurwa, bo... Co ja mam do Stefana gadać? <laughs> Muszę taki drętwy trochę.
Całego i zdrowego.
A wy też słyszeliście te wilki z lasu?
Też, dlatego dowództwo kazało nam sprawdzić, co u ciebie. I cię wspomóc.
A ja jestem cały, tylko... A tu co, ja mam wrócić, co?
W zasadzie kazali nam tylko sprawdzić, czy jesteś cały.
Aha, czy ja mam... Tak, to ten. To ja mam pytanie, to tak powiem brzydko. To... Tak, to na chuj myśmy zdobywali ten budynek, to na chuj ja się męczyłem, to na chuj ja wam pomagałem przeżyć, przewalaliśmy budynek, bo na chuj z tym czołgiem walczyliśmy, to na chuj powiedziałem, że tu zostanę i zapytacie się, co dalej z tym budynkiem. Jak macie tylko przyjść, ja to mam sam siedzieć i zobaczyć, co się kurwa u mnie dzieje. To jak wrócicie, to pytajcie do dowódcy, że może takie pytanie, co u mnie wsadzić w dupę.
Dobra, Kenny, pójdź, bo dziwne dźwięki tu odchodzą.
Ponieważ dziwne dźwięki było słychać, dlatego chcieli, żebyśmy cię wspomogli.
Hunter, jak chcesz, przyjacielu, to możesz sobie moją czapkę wziąć. Masz kaptur przy głowie.
Podziękuję.
O tam masz ruskich przy ognisku martwych. O, słyszysz? Twoja stara na obiad woła. <laughs>
<laughs> Pierdol się.
Jak tu wlezłem? Nie powiem. O kurwa, sam zapomniałem amunicji. To co?
Właśnie.
Bo ja na przykład mogę zrobić tak, patrz.
O.
O.
A wiecie, to się da ustawić?
Ja wiem.
Czemu tego nie ustawiliście, żołnierzu?
Ale z oddali tamtego lasu było słychać jakieś krzyki, jakby dzika mordowali.
To ja tu słyszałem coś takiego jak...
Ja słyszałem takie...
Tak, tak, dosłownie też to teraz tu słyszałem. Tak cichutko.
A ja widziałem.
W ogóle niby tutaj żołnierze teraz twierdzą, że coś się
Z odległego lasu dochodzi do nas strzały oraz dziwne krzyki nieporównywalne w ogóle do czegokolwiek ludzkiego. Co mamy robić?
Lapland, na pewno nie jesteście pijani, odbiór.
Nie, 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 nie. Pijany byłem 2 godziny temu, te zdążyłem wytrzeźwieć.
Ej, kolego, żyjesz?
Ja fińska pederasta!
A poszł ty na chuj!
Jakiego backflipa, kurwa, zrobił? I witam was, moi drodzy, pod koniec tego filmu. Mam nadzieję, że wam się funny moment spodobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie dać łapki w górę, subskrypcji oraz komentarza pod filmem oraz polecić kanału. Jeżeli jeszcze chcielibyście dołączyć do Gwaisu, nie zapomnijcie, że jest link w opisie, który kliknijcie, to jest link do naszego Discorda, tam poczekacie albo skontaktujecie się z administracją, ona was zrekrutuje lub poda was do rekrutera. Nie bójcie się, witamy każdego z otwartymi ramionami. Ja się będę z wami żegnam. Na razie, cześć i do widzenia.